Cześć widzowie! Wreszcie to jest! Authorized Farming Detected. To jest taki krótki filmik, żeby wam pokazać, że nie jesteśmy tacy słabi i że nie potrafimy po prostu stworzyć farmy.
Dlaczego? Dawaj, dawaj drugi.
Dzisiaj z Burakiem jesteśmy.
Pilnuj
Co, Burak?
tego. Bo zaraz nam przyjdą i co?
Podlewam. Podlewam już. One przyjdą, musimy je atakować. Jezus, ja nie potrafię.
Ej, daj, dawaj dwa naraz.
Ciężko jest to zrobić.
Łatwo. Ja to umiem bardzo łatwo dwa naraz.
Tak? O kurde, zepsułem. Dobra, połowa. Jeszcze raz, jeszcze jedną partyjkę zrobię i będzie gotowe. Czyli jednak nie pięć.
Ziemniaki są moje.
O nie, z, yy, widzowie, odkleiło mi się. Odkleiła mi się słuchawka. I jeszcze... Ajajaj, ale zepsułem. Już jestem. Ech. Dobra. O nie, ile jeszcze godzin? Pięć minut mamy, Kaj, Burak. Myślałem, że mówiłem.
Uga buga, uga buga.
Jaka łopota. Jaka Jakie łupka?
Uga buga, uga buga, uga buga, uga buga, uga buga, uga.
Aha, bo Burak zdążył. Ale to nie wzrośnie szybciej. To wzrośnie dopiero za cztery minuty.
Według mnie bezrośnie. Jeszcze mam z drugiej strony światło posadziłam.
To, co ja wywaliłem. Bo ostatnio wywaliłem tylko jedną rzecz. Dobra. I mamy cztery wodę na zapas. Burak, musimy chronić tej farmy.
Dawaj komporeczki, ty po cię zabiję.
Musimy tego chronić. Ej, nie bij mnie! Musimy chronić farmę. Chociaż w jakimś stopniu.
Ej.
No.
Mogę to użyć, że, żeby szybciej rosły?
To nie zadziała. Musimy poczekać cztery minuty.
Nie zabieraj tego.
Ale nie marnuj tego. Wystarczy jedno. Nie marnuj tego. Bo to jest cenne.
Okej, ale nie niszcz.
Nie niszczę. Chociaż...
Bo teraz oświetla farmę.
Chociaż kusi mnie. O Jezus, bo to jest...
Czego?
A, zepsułem.
Widzicie? Mogę to postawić. Niby.
Ale co postawić?
Gdy nie klikam... Ale, ale wiesz, że one... Ty, one nie przyjdą. Czyli...
Przyjdą, właśnie idą. Ja, ja widzę. Ja widzę. Niebieskie światełko.
Człowieku, jeszcze trzy minuty! Tamten tam stał od już chyba dwóch dni. To musi taka cała gromada tu przyjść. To dopiero będzie ciężkie. Burak, musimy bronić tej farmy. Y ty idziesz na tą stronę i szukasz tutaj, a ja szukam, y, jeśli przyjdą, stąd i stąd.
Ja przecież często, ja przecież...
Ja mam trochę grubsze zadanie, ale dobra.
Ja bronię czy, czy z, z strony um, Mechanic Station.
Ja mówię, że wsi- ja... Jezus, Burak, ty mnie raz posłuchasz. Ja mówię to, to... Chociaż raz możesz mnie posłuchać.
Okej.
Yy, ja bronię środka. <clears throat> Ale wątpię, żeby poszły od środka, bo raczej... Widzowie, bądźcie cierpliwi i czekajcie jeszcze te dwie minuty.
Jak my...
<clears throat> Ja to tak zostawię ten ekran. Możesz mnie nie bić.
Okej.
Chciałem pokazać widzom mm, czas po prostu. Ale sobie nafarmimy.
Będzie farma.
Dobra. Mm, mm, mm.
Ale nigdy w życiu nie niszcz tego.
Oj. Eee, coś <laughs> mówiłeś? Sorry. A, widzowie, help me.
Teraz znajdź mi to i daj mi, bo ty mi to zniszczyłeś.
Jutro, znaczy jutro w tej grze Scrap Mechanic. Zro- dam ci nawet pięć. Zostaw mnie tylko. Mamy bić boty, a nie siebie.
I jeszcze te glowy. Jeszcze te glowy.
Dobra, dam ci dziewięć glowów. Ale mnie nie bij.
Jedna minuta.
Jeszcze minuta, odliczajcie ze mną, widzowie. W sumie odliczanie będzie od dziesięciu. A po co ty uwaga bugujesz? Lepiej się zobaczyli, z której strony oni przyjdą.
<laughs> Żeby to szybciej urosło.
Bo to będzie ciężkie. Jak oni... Jezu.
Ja na moim serwerze, na którym mam, na którym ja jestem tylko, po, pokonałem tak du- dużo tych faz.
Nawet y, fanbota, bo czasami mogą przyjść nawet dwa. Jak się ma skokszoną farmę na maksa. Y.
U mnie przyszły cztery.
Farmboty? Big farmboty? Pi...
Ale gdzie?
Big farmboty? Pilnuj stamtąd. Stamtąd pilnuj.
Tam.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Start! Już przychodzą, już przychodzą. Idą, idą, już idą, widzę, widzę. Ma, ja biorę na razie małego. E, to jest najsłabsza farma na świecie. Same małe przyjdą i może jeden czerwony. Ten już w średniej fazie. A ty miałeś chyba bronić.
Bronię.
Ale bronisz.
Nikt nie przychodzi.
Przyszły trzy boty? Naprawdę? Myślałem, że to trochę lepsze będzie. Ej, ja chciałem trochę większą bitwę. Co to miało być?
Ja te. Co to miało być?
Ile masz jeszcze ziemi? Daj mi całą ziemię.
Ziemi? E, dziesięć.
No to daj mi, please.
Dziesięć. Nie, trzynaście, trzynaście.
No to daj mi. Nawet widzowie, nie, nie próbujcie robić tego, co ja. Już nic nie przychodzi.
Co robisz? Nie powiększaj farmy.
Ale przecież boty już i tak nie przyjdą.
A.
Bo to jest koniec fali. Powiększamy farmę.
Okej. A co jeśli przyjdzie farmbot? Jak, jak go pokonamy?
Akurat trzeba mieć jakieś pięćdziesiąt, żeby przyszedł farmot. Farmbot. Big farmbot. Za chwilę to będzie, widzowie. A w ogóle mamy, mamy zamiar zrobić yy, cookbota, tak?
A jest tylko jeden farmbot.
Dobrze mówię to. No. Jeśli yy, chcecie, żebyśmy to... Z, yy, jeśli chcecie nam pomóc, to zostawcie łapkę w górę, żeby to się udało. To jest taki krótki materiał.
Jak łapka w górę może pomóc?
Tak się mówi, burak.
Okay.
Więc jeśli chcecie, żebyście nam pomogli, to zostawcie te łapki w górę, please. Sadzimy pomidory.
I ziemniaki, bo ja też lubię ziemniaki.
No to burak lubi ziemniaki, ja lubię pomidory.
Trzy na raz, Jezu.
Trzy naraz. I nie mam już wody, więc muszę pójść po kolejną. Widzowie, to jest farma. Broni się i się czeka na kolejną fazę. To, to taki krótki materiał z mojego kanału. To do zobaczenia.